Pewnego dnia Ninja Cat przeglądał swój kanał i zobaczył, że pod jednym z jego filmików jest ponad siedemdziesiąt trzy łapki w górę i pięć tysięcy wyświetleń. Nie jest aż tak dużo, no ale jest. Siemanko ludziska, ja jestem Ninja Cat, a to jest kolejny odcinek z Redstone'a, gdzie ja pokazuję różne swoje mechanizmy i to, co zrobiliście, to mnie zaskoczyło, bo ja nie wiedziałem. Ja nie wiedziałem, że wy macie taką moc. Taką jak Herkules, kurde. Co, no... Zdziwiło mnie. Hejtów było dość dużo. No ale ja się tym nie przejmuję. Mm. Dziękuję po prostu. No, nie przedłużając. Ym, jestem w Minecrafcie. Ym, to jest... Miała to być niespodzianka. O, no. Yy, ale... Teraz to już taki specjal. Mechanizm pokażę, bo... Bo czemu by nie? Od razu. Tak, odmiennie. Yy, to są takie jakby płytki. Nie płytki. Hmm. Nie wiem, takie jakby procesory. Powiedzmy. Kurde, nie znam się zbytnio na tym. No ale nie trzeba. I to tak. Um, zastanawiacie się, dlaczego nie było odcinków. Dlatego, że... Yy, dlatego, że ten... Nie miałem co nagrywać. Yy, Bandicam powiedział, yy, wal się Ninja Cat, nie możesz nagrywać i, i tak dalej. Później nie mam z kim nagrywać, nie miałem czasu, więc no było tego trochę. No, więc proszę, proszę, daj lajka. Boże, nie było. Nic nie mówię. Dobra, to jest wajcha, którą się włącza. I najlepsze jest w tym, że można to resetować. To pokażę na koniec. Tu się naciska i się włącza. O, o, dobrze. I teraz tak. Każdy noob y, grający zrobiłby tak.
I żeby chodzić, to trzeba by było naciskać na każdą z tych. O, mm, no i kurde, tak po kolei. No ale to nie, nie, nie wygląda ładnie. Więc zrobiłem na jedną płytkę. Zobaczcie. Nacisnę raz i idziemy. Ym, niestety zrobiłem to tak, że jak się naciśnie, to tu się przechodzi dwa razy, dlatego że to trzeba by było naciskać kilkanaście razy, a tak to nie trzeba. Tutaj nam się wyświetliło, bo jesteśmy przy stole, gdzie jemy jedzenie. To jest miska, jak widzicie. A to całe to jest nasz dom. To o, te kropki to są drzwi. Dobra, idziemy dalej, bo co kurde jeszcze tutaj. O, ała, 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 lagi. Przepraszam, że yy, mam pokaz slajdów, no ale niestety mój komputer jest beznadziejny. Już Nokia trzy trzy siedem jest lepsza. No ale ja tam. No. Jak widać, no, mam bardzo duże lagi. Jak pomyślicie, że ja popełniłem błąd i się sklonowało? Właśnie nie. Tu jest nasz przeciwnik, a tu jesteśmy my. Podobieństwo uderzające. I każdy, każdy kto by chciał, bo to jest przyci- przycisk do, do strzelania, czyli tak, można strzelać. To każdy by pomyślał, a zcheatuję sobie tak i pyk, nacisnę. Ale to nie działa, bo trzeba podejść bliżej. Naciska się to. Pyk. Pyk. No i wysuwa nam się broń. Woda. Deszcz. Przepraszam, no ale niestety po prostu na deszcz. Każdy youtuber tego nie lubi. No i wtedy tu nam się wysuwa taka broń, to jest pistolet. Naciskamy na to. No i strzelamy. No i on wtedy umiera. No i nacisnę jeszcze raz. No. Można tak zapętlać. I jeszcze raz. A nie, nie trzeba. No i to, co mówiłem, to ten przycisk reset. No, to jak się naciśnie, przekręci do góry, to się resetuje. Jak widać, jak to się pojawi, to znaczy, że się resetuje. No. No to chcę zacząć od nowa. Naciskam. Pyk.
No i tadam, wszystko jest od nowa. No. Więc nie trzeba, nie wiem, tam kombinować. Tylko pokaz slajdów, no. Bo to jest dość duży mechanizm i to wszystko tak wygląda, co już wcześniej pokazywałem. No, dość mała masakra. Tutaj jest system chodzenia, czyli że jak nacisnę, to to się przesuwa tu, później drugi raz nacisnę, to przesuwa się tu, trzeci raz nacisnę, to tu, no i tak w kółko. No. No i tu jest bardzo dużo rzeczy, więc... O. Jeszcze jedna rzecz. Mm, sprawa. Eee, odnośnie kwadry. Eee, tak, jeśli kwadra to oglądasz, to pozdrawiam cię serdecznie. Eee, kanał Kwadry będziecie mieli w opisie. I e, zrobiłeś tą drukarkę. Choć było, była to zgapa od mojej drukarki. No tak. Niestety. Bo ja zrobiłem, a ty odgapiłeś. Tylko że ty zrobiłeś inny sposób, bo ja mam taki jakby... Hmm, taki inny komputer, ale prawie identyczny. Ale i tak mm, polecam, dlatego że y, ja czegoś nie przedstawiłem, to on zrobił za mnie i jeśli to oglądasz, to polecam y, kanał Kwadry. I nie, nie zapłacił mi. Więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do widzenia, cześć!